Powoli działamy na hali. Posadzkę lejemy, murujemy. Tak to prezentuje się okna. Niepotrzebne są zamurowane. Reszta będzie do wymiany szła. Tak wygląda posadzka. Ręcznie lana. Tak to wygląda tutaj. Drzwi jedne zostały zamurowane. Jeszcze plan jest na górę rzucić, pianę ocieplić. dwadzieścia pięć centymetrów, ale zobaczę, jak to wychodzi kosztowo. Było ocieplone, ściany z zewnątrz zostaną ocieplone dziesiątką styropianem grafitowym. Tutaj będzie hala pro-, jakby produkcyjna, można powiedzieć. Tutaj będą wszystkie materiały cięte pod wymiar. Tu będzie pomieszczenie do montażu, całe zrobione. Tu będzie montowane wszystkie meble. Tu zostanie w tym pomieszczeniu zrobiona lakiernia. Ściankę tu się zrobi lakierniczo. Będzie się lakierować płyty meblowe. Co tu jeszcze? No ściany, tak jak widać, pomurowane. W tym miejscu będzie kotłownia zrobiona. Tutaj magazynek na lakiery i pierdoły będzie porobiony. O, też się ociepli górę. Myślę, te dwadzieścia pięć centymetrów powinno starczyć. Ale to będzie widać. O. Drzwi zrobiłem półtora metra z tego względu do kotłowni, że kocioł nie wiadomo jaki będzie. Czy na śmieciucha tu zrobimy może. Tak najprędzej będzie śmieciuch, ale plan jest też może zamontować kocioł na pelet. Ale to zobaczymy, jaki będzie, jak, jak cenowo będzie, no. Wiadomo, śmieciuch wyjdzie kupę taniej. No. Tu będzie jedna łazienka z prysznicem i może sedesem. Tu będzie tylko sam sedes.
Tu pomieszczenie będzie jakby socjalne, do jedzenia, przebieralnia, coś takiego zrobimy. Jeszcze wylewkę tu trzeba zrobić. No. Tak to jak widać. Te okno zostanie zamurowane. Tu będzie jakby socjal zrobiony. Socjal. Biuro. Biuro kadry, coś takiego będzie. A tutaj typowe biuro będzie w tym pomieszczeniu. No. Tak samo po wejściu, czyli jak tu drzwi mamy, będą zamurowane, zrobione dziewięćdziesiątka lub setka. Tu, tu ma, będzie oddzielone jakby pomieszczenie typowo hali, robocze, socjalne, takie od pomieszczeń biurowych. No. <clears throat> Hala ma powierzchnię czterysta metrów kwadratowych. O, myślę o zastosowaniu u góry podwieszanych nagrzewnic. Dwie na prawą stronę, dwie na lewą, żeby podwiesić. Na połowa hala podzielona będzie to dwieście metrów, powinno wydołać, ogrzać. W tym miejscu trochę mniejsze. Dwie nagrzewnice zrobię. Tylko nie wiem, co zrobić na lakierni. Czy wstawić nagrzewnicę u góry. O, w tym miejscu nad dachem i przy dachu. Czy może zastosować grzejniki? Muszę się zorientować, co lepsze będzie w lakierni. Czy nagrzewnica ta wodna, czy może grzejniki? No. Co tu jeszcze wam powiedzieć o tym? No tak minął tydzień. Tydzień czasu takiej pracy większej. Akurat tu. Tak samo wszystkie meble będą wychodzić drzwiami od tyłu. Gotowe. Te drzwi w kącie drewniane zostaną powiększone.
Chcę zrobić trzy metry na dwa i pół metra takie drzwi, żeby można w razie co całą paletę płyty tutaj wciągnąć na wózku od razu. I też się zastanawiam, czy w którymś miejscu wyciągu na zewnątrz nie zrobić, jak latem by było gorąco, żeby powietrze te ciepłe wyciągało. Ale myślę, to będzie głupi pomysł. Ale muszę się podpytać jeszcze. Może być termos zrobiony, że będzie chłodno tutaj latem. Jak będzie dwadzieścia pięć centymetrów na górę rzucono, rzucone ten piany pur. Na zewnątrz dziesiątka dojdzie jakby styropian i tutaj mamy dwadzieścia pięć centymetrów grubości muru. To może być tak, że starczy nam. O. Zobaczymy. No tu najgorzej w kotłowni, nie wiem. Na pelet by było najlepiej, no, zrobić. Drogo wyjdzie, bo jakieś przeliczałem to czterdzieści pięć kilowatów kocioł trzeba by było wstawić tutaj, żeby to ogrzać wszystko. Znowu i wyjdzie jakieś czterdzieści, czterdzieści pięć tysięcy taki kocioł, śmieciuch znowu by wyszedł. Od rzemieślnika jakieś około piętnastu tysięcy, no. Dużo jest zaoszczędzone, tylko znowu nie ma latania z podkładaniem. Taki plus tego zasypał na tydzień czasu i z głowy na pelet. Co tu więcej wam jeszcze powiedzieć? No. Tak wygląda, no. Tutaj będzie przejście jakby zrobione. No i tak zrobimy to. O. Z tej strony były drzwi wejściowe, o tego, jak tu zamurowane jest. Ale to zostało zlikwidowane, bo poręcznie jest wejść głównymi drzwiami i rozbić to na jedną i na drugą stronę. Powiem, koszt wylania posadzki ręcznie to jest około Kosztu betonu towarowego i wylania to jest siedemdziesiąt pięć procent jakby samemu jak się leje beton. Czyli jakby zostaje się w kieszeni dwadzieścia pięć procent z całej sumy. Bo w tym momencie na całą halę wylać to by poszło około trzydziestu metrów sześciennych betonu. Do tej pory poszło jakieś półtorej wywrotki czteroośki yy, żwiru. I żeby nie skłamać, raz, dwa, trzy, cztery tony cementu. No. No i powiedzieć, że dwa dni, zaraz dwa, dwa i pół dnia lania do tego momentu jest betonu. Dwa i pół dnia chłopaki leli to. No i to tak wychodzi. Poradźcie, czy właśnie na górę można by było czymś zastąpić pianę rzucić. Prócz wełny i stropianu, no. Bo to nie wyjdzie, bo żebrowany strop jest na górze jakby. To nie ma szans zrobić tego. I to by było tyle.